Siema z rana, siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, ze mną jest LJay.
Dzień dobry, cześć.
Tak, nagrywamy to na mega zlagowanym internecie, nie wiemy, jak nam pójdzie, pewnie trochę gorzej, ale będziemy się dobrze bawili, także od razu dziękujemy za wasze wszystkie łapeczki w górę i po prostu dzięki za 100 tysięcy wyświetleń pod ostatnim odcinkiem, który był tydzień temu, wow.
Motherfucker.
Naprawdę wymietliście z rankingami, a ja sobie odpadam.
<laughs> Wbiłem.
Szczęśliwie, szczęśliwie, bo się zamotałem w sumie przez to gadanie.
Wbiłem! Nie wierzę, że wbiłem.
Co?
Ludzie, nie macie pojęcia, jak ja próbowałem wbić na serwer. Ja stałem w miejscu przez 5 minut.
Tak, to był największy problem i jeszcze powiem wam jeszcze coś, nagrywamy to po 8 i nie mam pojęcia, czy zdążę to wysłać na YouTube, po prostu masakra jest taka z internetem teraz, że to jest sieka.
Kurna mać. Naprawdę. Filmy wysyłają się po 5 kuźwa godzin.
Dokładnie tak i coś mi do oka jeszcze, kurde, wleciało tak na elo, na początek nagrania. Dobra, ale już.
Ewidentnie
Dzisiaj wstawiam. <laughs>
serwer chce mnie po ten.
Tak. <laughs>
O, nie widzi! Kurde!
Nie, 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 nie.
No dobra, dupa. <laughs> Ale będę trzeci, będę trzeci.
Nopę, nopę, nopę. <laughs> Tak, przy okazji powiem, bo tak fajnie oglądacie te odcinki, że u LJ dzisiaj będzie też odcinek z Party, ale trochę później.
<laughs> Zlagiłem.
Dzisiaj LJ nie pierwszy wstawia, tylko po mnie, bo najpierw nagrywamy to do mnie ten odcineczek, ja go wysyłam i LJ nagrywa i wysyła i będą dzisiaj dwa odcinki różne, także tak jak co tydzień w sumie, że LJ ma inny odcinek, także zapraszamy oczywiście też do LJ'a.
Tak. Tak. Tak, tylko że dzisiaj będzie po prostu odcineczek o godzinie 18, bo postanowiłem, że wam wynagrodzę to, że wczoraj nie było odcinka i wrzucam dwa odcinki.
No, bo nie dało rady wysłać.
Wczoraj rzuciłem jeden odcinek wieczorem, się wrzucał ze 4-5 godzin i dzisiaj również zaraz jak nagramy, to również zacznę od razu wrzucać, więc mam nadzieję, że to tej o 18 się wrzuci. <laughs> Kurde, przegrałem.
A mój do 14 musi się wrzucić.
<laughs>
Nie, sorry, popraw, do 13, bo jeszcze YouTube musi przetworzyć, także no.
To.
Także sieka.
Aha, no ale nie, YouTube jakoś długo nie przetwarza, wiesz, jak już wrzuciłem, to YouTube potem przetwarza sobie po swojemu, więc to już raczej nie powinno jakoś strasznie dużo czasu zajmować.
Mhm.
Ewentualnie tam godzinkę.
Tak.
<laughs> Ocie panie. Dobra, dawaj, będziesz zlagowanym Januszem.
O nie.
<laughs>
Ale dostałem laserem chamsko.
Zlagowany Janusz by był, stary.
To, ale no nie wiem, no dobrze biegłem i oberwałem i tak no nie. <laughs>
Ale co jest najciekawsze, że w samej grze jakichś strasznych ścinek tfu nie ma, odpukać, prawda, nie? Ale kurde, w lobby jest taki, no taka ścina masakryczna, że po prostu to nawet nie ma co mówić, nie?
Ale w lobby jest tragedia. No zostaw moją krowę. No jest tragedia.
Ja w życiu takich lagów nie miałem, w życiu, nawet jak miałem najgorszy internet wcześniej kiedyś tam, jak było, nie wiem, 4 mega ściągania, czy nie wiem, pół mega wysyłu, kurde, nie?
Mhm.
Ja nigdy nie miałem aż takich ścinek. Moja krowa!
Ale kurde, dostawca nam tutaj mówi, że wszystko jest elegancko, że internet chodzi najlepiej.
Że powinniśmy mieć wszystko okej, nie? No. To panie dostawca, pocałuj się pan w dupę, kuźwa.
No krowę mi zabrał.
Ja cię znajdę i ja cię zabiję. No kurna, moje kurczaki zabieracie, dziady jedne cholerne.
No mi też zabierają. Taki LJ biega, nie?
Kurde.
Nie, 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 nie. Uf, uf.
Fuck that shit. Znaczy ja będę 10. No dobra, piąty.
O, drugi byłem.
Tylko dlatego, że nie ma tyle ludzi.
Lol.
A nie, na równi byliście. Bo się też miał 33.
Aha, czyli ja musiałem po zliczeniu wbić tego punktu jednego, wiesz?
No jakoś tak.
Bo ja w ostatniej sekundzie zabiłem. A, to pierwsze miejsce.
O, przynajmniej mogę zbierać potki.
Przy okazji wykorzystam sytuację. Jeśli macie Instagram, to super, jeśli nie, to ściągnijcie. Zainstalujcie na swoich telefonach bardzo fajne aplikacje i zapraszam do nas na kanały Vertezalkę i...
I LJ.pl.
Tak, zapraszamy.
Nie ciężko znaleźć.
Jak wbijecie, to jakieś fajne fotki będziemy wstawiali, bo kurde, tak mało osób wbija na te Instagramy ode mnie, że po prostu aż mi się nie chce nic tam robić.
Tak. A was jest dużo. I my wiemy, że was jest dużo, więc spokojnie możecie wbijać. Nie bójcie się. Pij to! Kurde, czemu tego nie piłeś? Dziadu jeden cholerny.
Nie wiem. Fuck that shit. Lol.
Ja nigdy nie ogarniam tam przy końcu, jak już jest ten poison. Po prostu jakoś nie mogę tego ogarnąć, nie?
No. Nie, to trzeba szybko. Trzeba najlepiej się zatrzymać i kurde zjadać to.
No klikam naprawdę szybko. No.
<laughs>
No tak, ale a jak ci zabraknie? To co zrobisz? Dawaj mnie owce! Kurna, zabrałeś mi wszystkie owce dziadów.
No przepraszam.
Nie ty.
I tak przepraszam.
<laughs>
<laughs>
Kurna!
Nie, moje pole.
Kurde moje pole, kurde moje owce.
Ty, obciąłem w locie nie krowę, tylko owce. God damn it.
Ja w ogóle obcinam jakieś owce, nie mam pojęcia. Jakieś punkty mi zlicza, nie mam pojęcia.
Zostawcie. No kurde. No nie, obciąłem minus 50.
Ja minus 50, minus 50 przy takim słabym wyniku, serio?
Ja też obczajesz.
Co mnie to, no mi to różnicy nie zrobi, stary. Ja obcinam owce, ale ja tego nie widzę w ogóle, nie?
Aha, okej.
Jakim cudem ktoś ma już 50 punktów? Co za cheater?
Nie wiem. No ma do wyboru, bo teraz mało osób się bije, no nie?
<laughs> Ja w to nie wierzę.
Ty lol.
Ale stary, on ma 56.
Lol. Ja też miałem 56, ale ściąłem raz minus 50%, ogarniasz to?
Ty czytuchu. Ja nie wierzę w ciebie, człowiek.
Cześć. Nie biję.
Odejdź, odejdź.
Nie biję, nie biję, nie biję, nie biję, nie biję.
<laughs> Sojusz. <laughs> Idziesz pizgoć, widzę ładnie. Taki jesteś?
You son of a cock. No nie, dobra.
Tak.
Jednak nie.
<laughs>
Lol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 o. Ho, ho. Masz ty dzika kredko. Dzięki za szczołę.
Widziałem kogoś pode mną, ale teraz nie wiem, gdzie jest.
Ziomek. Jest! Dobra, zabiłem jakiegoś Araba.
Aha, aha.
I zabiłem Bartka. Sorry, Bartek. Mój imienniku, ale o to chodzi w tej grze. <laughs>
Chciałem śmietanę zesnajpić, ale coś mi nie idzie. Kurde, strzał nie mam. Fuck that shit!
Co ta śmietana?
O, dobra, mam strzałę. Zbieram strzały.
A wiesz co, nie rozumiem, że jak ludzie ściągają czasami tak youtuberów skiny, to one są takie inne.
Le.
To na przykład śmietana jest taki wyblaknięty, taki wiesz.
No bo on jest odwzorowany. On nie jest dokładnie ten, który miał śmietana, tylko taki odwzorowany.
To ja biegnę jakby coś. Up, up.
Te, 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 te.
A sojusz chciał, ale mało osób jest.
Aha. To napisz mu, że sorry, ale no tutaj ciężko zrobić sojusz.
Sorry, nie wiedziałem. <laughs> Najlepiej, no bo nie wiedziałem, bo tak biegł, tak skakał i myślałem, że zaraz mnie zesnajpi. To już tak serio mówię.
No.
Także sorry.
Sorry, Bartek, pozdrawiamy.
Sorry. Ale tu grasz, Bartek, właśnie z kolegami swoimi. Także ja nie wiem, kogo mam zabić, a później kiedy się sojusz skończy póki co.
We dwójkę jesteśmy, wiesz o tym?
Tak? A.
No.
Dobra.
Where are you?
Where I am?
Ja jestem na środku mapy.
Where am I? Co? Na środku?
Na środku mapy jestem.
Ja jestem... A ja cię widzę, jestem wyżej trochę.
Gdzie?
Skaczę. Popatrz w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Oj.
Bożeż, tak byś mnie zesnajpił teraz, to stary.
No to kurde, byś nawet nie wiedział kiedy.
Dawaj. Come on.
Tak?
Da!
O.
<laughs>
<laughs> O ty kurde.
Oh, yeah.
A no tak, bo ja się wychylałem. To zawsze jak osoba wychylająca ma pecha trochę.
Ale to tak samo jak jest w CS-ie, stary. Jak ty się wychylasz, to ty to zarobisz bańkę. <laughs> Nie, bo już się ktoś, jakiś snajper wceluje.
<laughs> No. O tu mnie cofnęło, wiesz, jak testowałem przed nagraniem, to mnie cofnęło dosłownie w skoku.
Rainbow Jumpy. Tak? Zobaczymy. Na razie jest dobrze.
No u mnie też jest dobrze, ale mówię tak, skoczyłem, a tu jeb mnie cofnęło i spadłem.
Ewentualnie, jeżeli nie wygram, to zwalę na cofkę.
Dobra, okej. Roger that. Woo.
A, jestem drugi.
Okej.
<laughs>
O, zlagowałeś się w locie, wiesz? Dobra.
Tak?
No, <laughs> było widać, nie oszukujemy.
A ja wylądowałem u siebie. O nie, to może być przerąbane na lagach, stary.
O tutaj będzie widać, o tutaj będzie widać. Jak to zawsze laguje, to jeszcze teraz, to o kurde.
Mein Gott. O shit. Dobra. Ale już jestem. Cofnęło mnie raz, ale już jestem.
O, co za miła niespodzianka. Kopię w dół i nagle diament. O. La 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 la.
Jest diament.
Diamenty nie uciekają, dobra.
Ile ja bym dał za X-raya tutaj? Ja pierdzielę.
<laughs>
O cię panie.
Nikt cię nie broni ściągać i wiesz, jak ja nagrywam, to używać, nie?
Nie, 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 nie. Nie, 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 ja nie będę takim, kurde, dziadem, żeby, kurde, cheatować. Ja jestem uczciwy gracz, tylko że nie mogę znaleźć żadnego emeralda, stary. Same diaksy, kuźwa. Co to ma być? Co za bieda?
No serio, nie mogę diaksa ściąć, nie?
Bieda w kraju.
Ciąć to co to drzewo kuźwa jest?
Bieda w kraju.
Stary, ja nikogo nie mogę znaleźć, znaczy no.
A, udało się.
Żadnego praktycznie diaksa tu nie było. Co za bieda.
A u mnie cały czas po drodze ogarniasz, to było zarąbiste. <laughs>
No to żeś trafił na dobrą glebę, o tak ci powiem.
No, najlepiej.
<laughs>
Dobra gleba i ciśniesz kotleta, elo.
Hoppa, hoppa, ha, hoppa, hoppa, ha.
Hopa, hopa, dzika klopa, hopa, hopa, klop.
Hoppa, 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 hoppa.
O nie, o nie, najgorzej.
A, spoko, Bartek, mam to, mam to, mam to, mam to, mam to, mam to, mam to.
Dobrze, brawo. Brawo, bo jożem się w minę wbił. <laughs>
Już mi się w minę wbił i pierdzieliło mi w kosmosy. Ty. To nawet jak jakieś tam lekkie lagi, to jakoś dajemy radę, no.
3, 2, 1. No, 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 jakoś wygrywamy YouTube Power, of course, najlepiej w piąteczek o 14 chyba.
No bo to kuźwa, bo to trzeba umieć, a nie. To nieważne, czy lagi, czy nie lagi, trzeba umieć.
Czy lagi, czy nie. Cisnę fragi, sache. Co nie?
Kurde, zasłoniłeś mnie, mnie cofnęło.
Przepraszam, ale wygrałem. <laughs>
Już tak lecę pierwszy, by się, o kurde, wygrał mnie.
O, koło śmietany stoję.
Ja też.
Miki z Miki, nie?
Dobra.
3, 2, 1. Shoot the ship.
Tu może być problem.
Oj, nie trafiłem. Plus 12.
Ja trafiłem, ale coś później.
Plus 13.
Chyba nie za bardzo.
O nie. Plus 11, plus 1. Wiedziałem. Wiedziałem, po prostu powiedziałem to.
Nie czarna! A nie, nie, nie zastrzeliłem jej.
<gasps> Minus 100%.
Nie zastrzeliłem tej czarnej, o macie panie.
Ale ja zestrzeliłem.
A, uratowałeś mnie.
Nie ma za co. Teraz będziesz mi płacił haracze codziennie.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Czekaj, czekaj. No dajcie mnie coś strzelić! Jest +1, dzięki.
No znowu! Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Mój monitor coś odwala. Te czarne nie są czarne, tylko szare u mnie.
No bo tak.
Mein God. No i dwie czarne, nara, nie strzelę.
Jest!
Brawo. Kurde, ej, patrz. To te dwa razy miałem minus 100%, a i tak 62 punkty wbiłem. Kurde. <laughs> Ale nie, no to było chamskie. Ta druga opcja już była chamska. Tak, pierwsza to jeszcze... Dobra, kij, przeżyję. Uda mi się być na podium, nie? Ale później to było...
A. Byłem zombiakiem, <laughs> więc zaraziłem. <laughs>
Tak? O nie, tam LJ biegnie. Uciekam. Uciekam! Zombies! Zombies! Ty mnie gonisz?
Kurde, jak tam bić na górę? Nie, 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 nie.
To dobrze. Zombies! Zombies!
Dam ci wygrać jakoś.
Zombies mnie gonis! Zombies mnie gonis!
O kurwa, nie wskoczy.
O kurde.
Fuck that shit.
Co?
No nic, mój parkour skill jest zajebisty. <laughs> Nie.
<laughs>
A dobra, dorwali go, okej, okej. To jeszcze kto został?
Jeszcze Bartka, jeszcze Bartka.
O, gdzie on jest ten?
Ale nie Bartka Verteza, tylko Bartka 10987.
Cicho, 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 zaraz cię znajdę, panie. Kiedy cię znajdę? Gdzie ty kurde jesteś?
Jo nie wie. O!
Oż ty.
Dzięki!
A jednak byłeś tam, to wiedziałem, że tam już szedłem.
<laughs>
Już tam lazłem.
A no. <laughs>
O nie, Block War. Fuck that shit. Fuck that shit, my friend. Napierdzielaj lapis dla żuli, kurde.
Lapis, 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 lapis. O, wyskoczyło mi, że nie mogę postawić bloczka, nie?
Po co ty chcesz stawiać blok?
Nie wiem. Ty ile ty punktów masz?
Masz napierdzielać tym blokiem. Bo jeszcze nikt mnie nie skosił. Tfu, odpukać.
Mnie też jeszcze nikt nie skosił, ale kurde. Jak ty tak? I co ty robisz?
Jadę po najniższej drodze oporu, stary. Nie, już mnie ktoś gasi. Fuck you! Dajcie mi wygrać!
No właśnie widzę, że ktoś cię gasi.
Dajcie mi wygrać! Dajcie mi wygrać!
Ktoś mnie zgasił przez chwilę.
Dajcie mi wygrać!
Ej, dobra, okej, Bartek, a nie.
No nie, ta pepelia cała, kurna!
Dobra, sorry Bartek, ale...
Fuck you!
Ale chciałeś sojusz, ale mnie zacząłeś gasić.
Fuck you! No ja pierdzielę, no i no żeś wykrakał, no. No i żeś wykrakał, no.
Mnie też zaczął gasić.
Ta cała pepelia, kuźwa. Fuck you, pepelia! Mam cię w dupie. Nie lubię cię, nie wiem kim jesteś. Nie muszę wiedzieć. Kurna, dziadu jeden cholerny. Ja ci dam. Niebieski, znaczy cyjan, kuźwa. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo.
Light grey. Tu nie ma light grey, o jest.
Jest wszystko, panie, kurna, tu jest to, tu jest...
Dark grey. Brown, kupa.
O kurna, nie ten kolor kliknąłem, co jest z tym żółtym?
Black. Purple, poczekam. No kuźwa, poczekałem sobie i zwaliłem -1, mogłem coś kliknąć.
Tu jest. A biały tu jest. To jest tu, a to jest tu, a to jest to, a to jest to.
God damn it. No nie, ja kolorów nie rozróżniam.
Bo ty jesteś kuźwa dziwny jakiś taki. Panie, żółty to jest żółty, szary to jest szary.
No bo wyskakują takie same, nie?
Kurna, to ja pomyliłem kolor. <laughs>
<laughs>
Ja tu no nie znowu pomyliłem. Ja tu pouczam o kolorach i sam się mylę. Bo się wtedy nie mogę skupić na kolorze.
Mhm.
Bo chodźcie, panie. No klikaj ten kolor, kurde, lagi mam.
To jest orange. O patrz.
Jej, o to chodzi.
Ej, no jeden punkt więcej miałeś, nie?
Cicho, bo ci tłumaczyłem. <laughs> Dobra, spierdzielam stąd! O kurde, o kurde.
Ja też trzeba uważać, bo z widzami gram, a widzowie zawsze wiedzą, gdzie ja gram. Tutaj standardowa technika nuba, jak to się mówi
Kto tam biegnie? To ty biegniesz? Mam nadzieję, że to ty biegniesz.
w życiu.
Nie, kto tam?
<clears throat> Ja już jestem schowany i zbieram dirta.
Hej.
No i paj, kurde, strzela do mnie. No. <laughs>
Ej? Ja jestem skampiony, panie, tutaj, ja się nie wychylam.
Co? Nie wychylasz się?
Nie ma mowy.
To idę polować. Idę polować. Dzisiaj jestem polujący taki bardziej.
Ja mam wrażenie, że... A dobra, trzech typa zostało, dawaj, come on. Come on, where are you? Tam jest ktoś. On będzie mój! On będzie mój!
O, dobra, jest. Zgasiłem. <laughs> Miał technikę, ale zgasiłem.
A!
O, ty już strzelasz? No nie! Kurde.
No bo akurat mi wyskoczyłeś za rogu.
Wyleciał i strzela.
<laughs> Myślałem, że to będzie przeciwnik. Zacząłem Free Fire'a, stary.
<laughs>
O kuźwa, asasynu nie lubię. Nie lubię asasyna. Miki 7-5, coś tam, coś tam, coś tam. A gdzie on jest? Tam jest mój target. Nie, to nie jest mój target. To jest target?
No nie! Co za Arab głupi.
Jak ten se wbił na górę, co za typ. On prawdziwy asasyn, nie?
Kurde, ja to sobie ładnie skosiłem i jeden typ po się kampił, nie? I pa, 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 pa.
Oh yeah! No, Pepelia, chodź!
Dobra, dajesz, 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 dajesz.
Chodź się pizgać! Jest! No nie!
Jak ty to zrobiłeś?
No przecież uderzyłem pierwszy! To jest bez sensu!
<laughs> Po co skakałeś? Nie skacze się.
Ale to nie ma znaczenia. Pierwszy uderzyłem jeszcze zanim żeśmy się minęli, kuźwa.
Ma znaczenie. Ma znaczenie, bo się wtedy nie mijesz.
Kurna mać! Rozpizgą was teraz. Wypierdzielaj, Amelia. Pepelia, Amelia.
Wow.
Pizderia, cicho. <laughs> Pajdziesz pizie! Kurna mać.
La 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 la. Gdzie na środku stoisz, co? Wow, wow, zladżyło troszeczkę. Nie bić mnie tutaj.
Akurat nie wiem, w tej grze kiedyś byłem dobry, a teraz mi wszystko nie wychodzi.
<laughs>
Kurde, to była moja ulubiona gra, napierdziela, ale ja, tak, bo ja miałem wtedy double click, a teraz kuźwa nie mam.
Cheaty miałeś. <laughs>
No tak jakby.
No, na vertez.pl banujemy za tego, za double clicka.
Serio? A to można wyczuć?
No. Tak, bo to ma znaczenie, wiesz, bo podchodzisz jeden na jeden, no nie, z takim samym życiem i nigdy nie wygrasz z double clickiem, dlatego za to są bany.
O! No, no, no. No co mnie... Jak mnie wybiła menda, przecież ja nawet na ringu nie byłem. Ty piczo jedna cholerna, wypierdzielaj stąd, powiedziałem.
No, bo można spoza ringu wywalać.
Pójdziesz stąd.
O, wywaliłem tego Araba, co mnie zabił wtedy.
Kurna dziadu, pójdziesz stąd, nie dam ci wejść, pójdziesz stąd. Teraz się skupię na tobie, stary, tylko i wyłącznie na tobie.
O nie.
Tylko i wyłącznie na tobie.
No i dobrze, zrób tak, najlepiej.
Tylko i wyłącznie na tobie, dziadu.
Pa znowu Pepe, kurde. Co się dzieje?
Nie, to jest cheater. To jest cheater, cheaterka, cheaturko, nie wiem co to kuźwa jest, ale...
<laughs> Citurko.
No bo nie wiem jak odmienić, kuźwa.
No.
Obojniak, kurde.
<laughs> Jaka żółta podłoga, a tu jaka biała, pa znowu żółta.
Dobra.
To jest symulator chyba sikania na podłogę, wiesz?
No jeszcze chcę screenshota. Nie będzie żadnego screenshota. Jestem zły. Nie dasz mi nic wygrać. Kupiła się na mnie, sfokusowała się, kuźwa.
Napisałbym, daj mu wygrać, to będzie screenshot.
<laughs> Nie, tak nie pisz. Ale to był ewidentnie fokus, bo ona cały czas mnie, kurde, jak ja już jestem pierwszy, to ona mnie bije i jestem drugi, trzeci jeszcze.
No bo jest twoją widzką, wiesz o co chodzi, no nie?
No właśnie, czemu mnie tak nienawidzicie?
To tak jak ja wchodzę na Skywars albo Survival Games, to mnie wszyscy biją.
<laughs>
I jest smutno. I nawet kierowca autobusu nawet nie klaszcze, jak mnie zabijają, wiesz.
No bo ty masz tytuł tego najlepszego gracza Minecraftowego, stary, i cię biją, no.
No i życie.
No, bo chcą pokonać mistrza świata. Ja pierdzielę, to są same czerwone już. What the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck.
Wow, kurde.
No nie, przecież tu żadnych czerwonych już. No i znowu Pelia wygrała!
A ja już byłem w strefie, wiesz, pomarańczowo-czerwonych, to nie? I mi nagle zgasił się. I tak, nie.
Impossible. Nie, ja już po samych czerwonych skakałem, to nawet nie było co. Ty w ogóle wiesz, że już kolejna gra?
Ty, już od nowa gramy, tak właściwie.
O lol.
To ja wychodzę, quit.
Nie, nie wychodź!
<laughs> Uciekłem.
Nie wychodź! Porąbało cię, nie wychodź!
Uciekłem stamtąd. Ale tylko raz quit i będzie dobrze.
No nie wychodź, bo ja
Tylko raz quit i będzie dobrze, mówię ci.
A i co potem?
No tylko raz quit. Wpisz i nic więcej, nic nie klikaj. O, jesteś? Jesteś?
No.
Możesz się ruszać?
No, jakoś mogę, dobra.
No widzisz, bo tutaj jest jeszcze dobrze, <laughs> wiesz, to tam dalej jest źle.
No, w miarę, dobra.
Dobra, dzięki za oglądanie. Słuchajcie, nie przedłużam odcinka, żeby się wysłał tak właściwie szybciej, bo każda minuta to każde 20 minut dłużej od tego wysyłania. <laughs> Także dzięki za oglądanie, jeśli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. O 18 wbijecie do LJ-a po kolejny odcinek z party, który zaraz sobie nagramy.
Tak.
I co? I co dalej?
I ja jestem zły.
Tak, LJ jest zły. Ja jestem świeżo obudzony. Możecie napisać takie komentarze, cokolwiek. <laughs> Wbijajcie na Instagramy, jak napisaliśmy. Na Snapy też macie zresztą wszystko w opisie. Zapraszamy, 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 ale followujcie Insta.
W opisie macie psioliki, panowie.
Wbijcie mi rekord tutaj Insta dzisiaj. Zobaczymy, zobaczymy. Bądźcie koksami, najlepszymi koksami w Koksolandii, koksów, w Koksowie, koks, koks, żółwik, cześć.
Aha.
A no nie pożegnałeś się, ja już żółwika przybiłem.
Bo nie wiem, nie ogarnąłem, o co ci chodzi.
<laughs> Taką fazę odpaliłem. <laughs>
<laughs> Bo nie wiedziałem, o co ci chodzi. Ej, dobra, jak mam wrócić do gry?
To nieważne, to nieważne.
Jak mam wrócić do gry?
To zaraz ci wytłumaczę. Dobra, dobra. Dzięki za oglądanie. Normalnie. Na razie i cześć.
A, to cześć, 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 cześć.
To cześć, cześć.
Bo później się nie żegnam. No cześć, cześć, bo myślałem, że już nie nagrywasz.
No, no, no. <laughs> Dobra, żółwik. Woo!